Z książki Maryja mówi do ciebie, siostry Bożeny Marii Hanusiak, 23 listopada. Moje dziecko, uśmiechnij się. Uśmiechnij się do nowego dnia, jaki daje ci Bóg. Uśmiechnij się do ludzi, których Pan stawia na twojej drodze. Każdy człowiek jest dla ciebie darem. Każdy jest także zadaniem. Dzięki tym siostrom i braciom, których najtrudniej ci kochać, przekraczasz siebie. Dziękuj za nich Ojcu. Dziękczynienie uzdrowi twoje serce. Da ci nowe spojrzenie na drugiego człowieka, który często rani. Jako twoja matka uczę cię dostrzegać dobro w każdym człowieku.